Ostatnio ktoś się mnie zapytał, jak to jest z tymi agresywnymi czasami, które są podstawą zarządzania w metodzie łańcucha krytycznego. Projekty zarządzania tą metodą należy wykonać jeden drastyczny ruch. Należy wszystkie czasy obciąć o połowę. Czasami o jedną trzecią, czasami więcej, czasami mniej. Generalnie należy skrócić te czasy, tą estymację. Robi się to dlatego, że ludzie chowają bezpieczeństwo, czyli chcą być pewni, że dostarczą, dają nam te osiemdziesiąt albo nawet dziewięćdziesiąt procent sobie szansy, że zrobią w tym terminie. My to obcinamy i dajemy im tylko pięćdziesięcioprocentową szansę. Ale są dwie kluczowe rzeczy. Ludzie muszą rozumieć, dlaczego tak się to dzieje. Muszą rozumieć, skąd i dlaczego kazaliśmy im podawać estymację wysoko, o no, wysokim stopniu prawdopodobieństwa i będziemy je obcinać. Będziemy widzieć, czy nie obcięliśmy za krótko, czy nie obcięliśmy za dużo. Będziemy od nich wymagać zmiany pewnych paradygmatów, czy utartych sposobów myślenia. Będziemy od nich wymagać myślenia o tym, że my obcinamy te czasy nie dlatego, żeby im zabrać, tylko po to, żeby ich chronić. Zabierając ten czas indywidualny, oddajemy część tego czasu do bufora projektu, który chroni cały projekt. Przekroczenie czasu realizacji zadania w tej metodzie jest nieuniknione. Około połowa zadań powinna przekroczyć swój czas realizacji. Ten skrócony, ten agresywny. Dlaczego? To proste. Z rozkładu prawdopodobieństwa tak wynika, że około połowa zadań skończy się w tym czasie lub krócej, a połowa dłużej. Po prostu jest to mediana. Mediana, która dzieli obszar prawdopodobieństwa skończenia w tym terminie dokładnie na połowę. I ludzie muszą rozumieć, co się dzieje. Nie możemy ich karać za to, że przekroczyli czas, ponieważ jest to normalne. To nie znaczy, że nie możemy wymagać od nich wyjaśnienia, dlaczego tak się stało. No oczywiście. Powinniśmy również wdrożyć pewien paradygmat. Paradygmat, który mówi nam, że jeżeli pracujesz nad zadaniem w projekcie, pracujesz na maksa. Po prostu. Pracuj na maksa. Zadania w projekcie są święte. Zwłaszcza jeżeli są na łańcuchu krytycznym. Na łańcuchu krytycznym, czyli czymś, co determinuje czas trwania realizacji projektu. To nie oznacza, że jeżeli zadanie nie jest na łańcuchu krytycznym, to nie należy pracować na maksa nad tym. Należy, tylko jest to powiedzmy, ciut mniej ważne. Tak? Mniej wrażliwy, projekt jest mniej wrażliwy na przekroczenia czasu na zadania, które nie są na łańcuchu krytycznym, niż na te, które są. Niemniej jednak każde zadania są ważne, bo jeżeli za dużo przekroczymy czas na ścieżce zasilającej, na łańcuchu zasilającym, to też to wpłynie na nasz bufor. Bufor jest po to, żeby go skonsumować. Mamy szereg narzędzi, szereg działań, które powodują, że metodyka ta skraca czas realizacji, ale zwiększa bezpieczeństwo, powoduje, że czujemy się bezpieczniej, ale też powoduje, że osoby, które się obijają, które no, lawirują, no niestety będą się musiały z tego tłumaczyć. Tak, jest to dużo bardziej, dużo bardziej wrażliwe. Nie dajemy ludziom szansy na skorzystanie z syndromu studenta. Syndrom studenta, czyli odkładanie rzeczy najpóźniej, jak się to tylko da. Zwłaszcza jeżeli widzimy, że czas na realizację zadania jest dłuższy niż przewidujemy, że nam to zajmie. Ten czas tutaj jest krótki. Przewidujemy, że on nam zajmie tyle czasu, ile mamy. Więc nie możemy odkładać zadań na przyszłość. Z drugiej strony unikamy prawa Parkinsona. Prawo Parkinsona mówi, że pracownik wykorzystuje czas na pracę, bądź na symulowanie pracy, taki jaki ma. Dajmy ten czas krótki po to, żeby ludzie nie mieli czasu. Dodatkowo, dodatkowo e, unikamy nadmiernego doskonalenia, no bo skoro mam jeszcze czas, to może coś poprawię, coś zrobię. Cały czas pracuję nad zadaniem. Nie. Oraz musimy zadbać o to, żeby była stosowana w praktyce zasada sztafety. I łańcuch krytyczny daje nam tę możliwość, ponieważ powiadomiamy zasoby o nadchodzących zadaniach odpowiednio wcześniej. I ten czas oczywiście się może zmienić. Dzisiaj możemy mówić, za dwa dni rozpoczynasz, a może powiedzieć, nie, zrobili szybciej, rozpoczynasz jutro, tak? Okej, albo za trzy dni. Niestety zajęło nam to dłużej. Niemniej jednak zasoby są informowane. Tak samo dotyczy to podwykonawców. Podwykonawcy muszą to zrobić. No dobra, a co jeśli mam takiego podwykonawcę, który no niestety powiedział, słuchaj, sorry, ja to mam sztywno wpisany termin, ja dla ciebie to rezerwuję. I albo bierzesz w tym terminie, pracujemy wtedy, albo płacisz. A potem, jak przekroczysz ten termin, to płacisz podwójną stawkę, bo ja mam kolejkę oczekujących. Potraktujemy to jako milestone, przed którym też zrobimy bufor. To znaczy, damy sobie szansę, żeby to był dodatkowy, dodatkowy bufor, który chroni nam ten milestone, żebyśmy do tego czasu się wyrobili.
Więc podsumowując, wdrożenie łańcucha krytycznego bez szerokiej akcji informacyjnej, dlaczego to robimy, jak to robimy, jak to działa, jakie paradygmaty zmieniamy, czego wymagamy od ludzi, a za co będziemy karać, albo za co nie będziemy karać, jest kluczowe. Jeżeli tego nie zrobimy, to wdrożenie łańcucha krytycznego się nie uda. Nie licz na to, że będzie kierownik projektu, który sam wdroży łańcuch krytyczny i nie poinformuje o tym, i nie uzyska zgody kierownictwa, i nie uzyska, może niekoniecznie zgody, ale informacji do pracowników, że tak będziemy działać i konsekwentnie będzie od nich wymagał, będzie skracał te czasy, które są oszacowaniami bezpiecznymi. Nie bój się, że jeżeli pracownicy zauważą, że im skracasz, będą podawać jeszcze dłużej. Zauważysz to, że nagle wydłużyli oszacowania. Zapytasz się, dlaczego zaproponowałeś tu oszacowanie pięćdziesiąt dni? Podobne zadania, trochę inne, ale podobne, wcześniej robiłeś dwadzieścia. No ale wiesz, ty to zawsze skracasz do dziesięciu, tak? Okej. A ile to ci tak naprawdę zajmie? No, wiesz co, no tak, wiesz co, no, no nie, no myślę, że to dwadzieścia dni mi zajmie. A dlaczego? No wiesz, bo ja mam inne zadania. Aha, czyli musimy zwracać uwagę, czy ludzie pracują nad zadaniami w projekcie w trybie czasochłonnym czy pracochłonnym. Czasochłonnym, czyli poświęcają, pokładają nam cały czas, jaki zajmie to zadanie, ale w trakcie będą się zajmować innymi rzeczami. Czy pracochłonnym, czyli mówią nam, ile faktycznie pracy nam to zajmie. Czyli powiem, no tak, ale tak naprawdę to będziesz dwadzieścia dni robił? Tak? No nie, tak naprawdę to będę robił pięć dni, no ale wiesz tam, to, tamto, siamto, owamto muszę robić. Więc wdrożenie tego musi być jako całość. Wdrożenie łańcucha krytycznego bez poinformowania ludzi, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, bez ich zrozumienia, dlaczego to zmieniamy, jest bez sensu. Więc jeżeli nie zamierzasz tego robić, to możesz jedynie w ograniczonym zakresie pewne rzeczy wykorzystać. No, nie to, że nie, ale to będzie tylko zbiór małych narzędzi, a nie system. Więc jeżeli chcesz wdrożyć łańcuch krytyczny jak system, to najlepiej zamów szkolenie łańcucha krytycznego dla swoich ludzi. Zamów warsztat, żeby ludzie zrozumieli, co się zmienia, jak to działa i jak będziesz to stosować i dlaczego warto to robić.